Witam Was dzisiaj w ten słoneczny dzionek. Wybieram się właśnie do auta, ponieważ muszę sobie auto pościelić, bo dziś jedziemy odwiedzić mojego dawnego znajomego, którym jeszcze kiedyś pracowałem w Holandii. I akurat jest w sumie niedaleko, jakieś 100 km, więc wypadałoby go odwiedzić. No i muszę oczywiście pościelić łóżko, bo prawdopodobnie, pomimo że nie jest to daleka droga, ale myślę, że trochę czasu nam zejdzie, nim sobie pogadamy i trzeba będzie gdzieś się przespać. Także mam tutaj nasz podróżny materac i zaczynam łóżko ścielić. Dobra, materacyk już położony. Ktoś by się pewnie zdziwił, mówiłby, no trzeba pewnie większy wam tutaj, bo jeszcze macie trochę miejsca z lewej i z prawej. Jednak my nie jesteśmy aż tak obszerni i całkowicie wystarcza nam to. Oczywiście mógłbym kiedyś dokupić jakiś szerszy, ale na razie ten nam całkowicie starcza. Kładziemy się przeważnie zawsze na boczku i jest idealnie. Jeden lewej, jeden z prawej. Jeszcze poduszki muszę przynieść. Oczywiście kołdra nie jest mi dziś potrzebna, bo upał jest niesamowity, także w nocy fajnie nawet sobie tak pospać, bez niczego, także jest naprawdę fajnie. Ale powiem wam tak, tutaj zawsze jak widać, tu był największy problem tam w tym, ponieważ to uwierało w plecy, to jest to połączenie między bagażnikiem a tylnym siedzeniem. I tutaj zawsze jak spaliśmy, to był <laughs> wielki problem. Trzeba było non-stop coś tam podkładać, jakieś dmuchane materacyki, nie wiadomo co jeszcze. I to i tak wszystko za bardzo nie pomagało. Także zawsze był problem. Ale odkąd teraz mamy ten materac tutaj w tym aucie, to jest po prostu wyśmienity na to. W domu mamy te grubsze na łóżku i te też się sprawdzają idealnie. Jednak ten jest bardzo poręczny, żeby go po prostu gdzieś zabrać ze sobą. Jest to naprawdę super. Też i do kamperów, jak sami mi pisaliście, też wam się to sprawdza. I była tam opcja tego jeszcze, że można sobie zrobić dowolny wymiar właśnie do kamperów i to jest fajne, nie? Że można sobie nawet i półokrągły czy z wycięciami dać zrobić. To kiedyś wam taki film robiłem, chyba Karawanik na wymiar chyba się nazywał ten film, gdzie ta firma po prostu robi dokładnie co do centymetra, tak jak trzeba taki materac. No i to jest po prostu super sprawa. Ale dzisiaj jeszcze jest tutaj fajna promocja, ponieważ normalnie macie na materace zawsze od nas 100 zł zniżki z kodem, który jest w opisie.
Ale dzisiaj jest inna promocja jeszcze. Oczywiście jak ktoś potrzebuje jeden, no to też macie 100 zł zniżki. Ale mianowicie, jeżeli dzisiaj ktoś po prostu będzie chciał kupić sobie dwa materace, to na trzeci dostajecie 50% zniżki na dowolny model i rozmiar. Natomiast jeżeli kupicie trzy materace, dostaniecie w cenie jeden pojedynczy 70, 80 czy 90 na 200 cm. A natomiast jeżeli kupicie 5 sztuk, dostajecie aż dwa materace 70, 80, 90 na 200, do wyboru oczywiście jaką szerokość potrzebujemy w cenie tego. Czyli to jest naprawdę spora zniżka. Jak ktoś akurat i tak się szykuje do wymiany materacu w domu, to warto się tymi zainteresować, bo naprawdę fajnie leżą pod plecami, mięciutko, jak w luksusowych hotelach się tutaj na tym leży. Także jest to naprawdę fajna opcja. Dobra, poduszki dołożone, także można ruszać powolutku w drogę. Jest kawałeczek. Poduszki też bardzo fajne, też macie 50 zł zniżki na nie. My się nie rozstajemy z nimi już teraz nigdy. Po prostu wszędzie, gdzie byśmy nie jechali, to poduszki muszą <laughs> zawsze z nami być. To już jest taki mus, ponieważ one są naprawdę wyśmienite. Nie znam lepszych. Ostatnio zresztą sami pisaliście, że jesteście bardzo zadowoleni z tego. Dlatego no, cieszę się bardzo, że Wam też te produkty pasują, tak jak i nam, ale nie przeciągam już, bo trzeba ruszać w drogę. Okej, jedziemy!
Jesteśmy po drodze.
Tak jest, <laughs> w drodze.
Okej, dobra.
Mamy niecałe, no 100 km z haczykiem jest tam, takie małe do niego, ale niestety no nie ma tam żadnych szybkich dróg, dlatego jedzie się dość długo, a jest akurat tutaj teraz na wakacjach, więc jedziemy go tam szybciutko odwiedzić. Łóżko spakowane, żeśmy mogli się przespać, bo warto czasem po prostu, kiedy spanie cię zaczyna męczyć, stanąć, po prostu się przespać. To nie znaczy, że my zawsze do rana śpimy. Bywało tak, że niekiedy 2-3 godzinki żeśmy się przespali i po prostu ruszaliśmy znowu dalej, niekiedy nawet i godzinkę. Różnie to bywa, ale po prostu jest lepiej, szczególnie na takich drogach, gdzie w ogóle wieczorami nie ma żadnych oświetleń, wszystko jest ciemno i jeszcze jedzie się przez lasy, ponieważ wtedy czułość jest naprawdę ważna tutaj, żeby dobrze wszystko widzieć, ponieważ no, zdarzały nam się już naprawdę różne przypadki tutaj w różnych lasach, jak żeśmy jeździli. Już nam łoś wyskoczył kiedyś przed autem, sarny to nie wiadomo ile razy, zające, jeże, wiewiórki, no nie wiem, no cała paleta natury, jaka jest dostępna, to już nam wyskoczyła chyba przed auto.
Tak jest.
Nawet i dziki już były i gdzieś tam raz w pobliżu nawet niedźwiedź był, ale ten nie wyszedł na szczęście pod auto, <laughs> tylko był gdzieś tam po boku i się tam gapił troszeczkę. Także no, jest po prostu ciekawie, dlatego no warto wieczorami po prostu przespać się momencik, jak spanie męczy człowieka.
Tak.
No i tutaj właśnie te materace, poduszki są naprawdę idealne, bo tyś to miała z tym wielki problem, jak żeśmy wcześniej tego nie mieli, to nie potrafiła po prostu leżeć, bo cały czas coś ją bolało w tym samochodzie, ugniatało i tylko było au, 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 au.
Tak.
<laughs>
Ale to było, kiedy ja byłam na Futrian i byłam naprawdę taki...
Tak, też no. Dokładnie, ale teraz jest lepiej po prostu, bo ten materac naprawdę fajnie to niweluje, dlatego wam go też gorąco polecamy.
Tak. Tak, i teraz też jestem na karniworze, to też jest na moje ciało bardzo dobrze, bo inaczej nie ma możliwości dla mnie.
Tak. A wieczorem będziemy wracać dlatego, ponieważ nie jest całkiem już rano, tylko już jest po prostu prawie 14. Zanim tam dojedziemy, chwilę sobie pogadamy, więc no na pewno będziemy wracać, jak już będzie ciemno. Oczywiście moglibyśmy się przespać też i u niego, jednak nie śpimy po prostu, rzadko śpimy, tak powiem, u kogoś, ponieważ dla nas to jest całkiem coś innego.
Tak.
Człowiek nie potrafi miejsca sobie znaleźć, nie układa się to wszystko, promieniowanie, które tam jest w takim domu i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
To wszystko ma wpływ na to, że ten sen nie jest komfortowy. My wolimy po prostu wyjechać z danego miejsca i nawet jakbyśmy daleko nie ujechali, ale gdzieś po prostu w samym środku lasu, gdzieś stanąć na poboczu, jak są takie lasy właśnie, gdzie są drogi, lasy, to po prostu stajemy na takim poboczu i po prostu idziemy spać. No, ktoś by powiedział może niebezpieczne w dzisiejszych czasach, ale mi to nie przeszkadza. <laughs>
Ale kiedy ja zobaczę na przykład na rok 1500, Robin Hood, ten czas,
Tak.
ja preferuję ten czas niż dzisiejsze czasy. Naprawdę, na śpi, na las, środkowy las, ale ja też nie chcę, ik wil niet de luxe van dit matras missen. Absoluut niet. En ook niet van het hoofdkussen.
No, też nie chcę tych luksusów tego materaca i tej poduszki sobie pod nosem obejść.
Tak.
No bo one są naprawdę fajne, no nie ma co. No a my jesteśmy też takie dwa Robin Hoody, także Robin Hooda nikt w lesie nie ruszy.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, moi drodzy, lecimy powolutku dalej i zobaczymy, jak to będzie. Na pewno się jeszcze zameldujemy wieczorkiem, jak będziemy się kłaść spać. Także do zobaczonka.
No, witam Was ponownie. Wracamy już z powrotem, nawet troszeczkę popadało. No, jest tutaj dość ciekawie w środku nocy, ale powoli szukamy miejsca, gdzie tu można sobie stanąć, bo trzeba wypadałoby się troszeczkę przespać, bo już jest wpół do trzeciej w nocy. Także już jest troszkę, troszkę późno. Także szukamy miejscówki do spania. Siedzi tu sowa, tylko nie wiem, czy ją widać, bo jest słabe oświetlenie. Spróbuj trochę do przodu podjechać. O, poleciała, leci. <laughs> Sowa. Dobrze, udało nam się znaleźć tutaj jakąś miejscówkę. Taki mały zjaździk przy lesie. Pełno tutaj, no ale nic nie widać, bo jest dosłownie ciemno. Było ciężko tutaj w ogóle wjechać, bo ten zjazd cały też taki malutki tutaj do tego był. A że jest tak ciemno, w ogóle nie ma tutaj żadnych latarni, totalnie nic. Pełno jakichś zwierząt dzikich po bokach widać, bo tutaj tylko oczy się świecą. Także stawamy tutaj i idziemy po prostu w kimono spać. Tutaj można stać, nie stoimy na ulicy, nikogo nie blokujemy. Także na takiej bocznej drodze jakiś wjazd do lasu i tyle. Także no. <laughs> Dobra, wyłączamy silniki i idziemy. Dobrze, my już sobie tutaj leżymy. Deszczyk pada, troszeczkę słychać.
Tak samo jak na namiot, ale w namiocie na rano to jest jeszcze mokra. W samochód nie ma problemu.
Tak, to jest taki metaliczny dźwięk deszczu, bo na dach bije. Także leżymy, idziemy sobie powolutku spać. Starczy na dziś wrażeń.
Tak.
Podróż się fajnie udała. Z kolegą nie widzieliśmy się ponad
Dużo lat.
16 lat chyba, żeśmy się nie widzieli. Także pierwsze co mówił, jak nas zobaczył, mówi: kurczę, weźcie się nic nie zmienili, jakbym was wczoraj widział.
<laughs>
<laughs> Także było fajnie, udało się fajnie pogadać.
Tak.
No i co, leżymy sobie fajnie tutaj na tych poduszeczkach, na tym materacyku, nic nie uwiera w plecy, jest naprawdę idealny. Mamy oczywiście też ze sobą, tego widać może, odpromiennik, bo pomimo, że stanęliśmy w lesie, jednak jest tak ciemno, a my tutaj tej okolicy nie znamy zbytnio, więc nie mamy zielonego pojęcia, czy tu nie ma gdzieś jakichś masztów czasem, albo nie wiadomo czego jeszcze, więc po prostu wolimy brać to ze sobą, ale też i w podróży jesteśmy też chronieni przed tym całym negatywnym.
Tak.
Mamy też i na szyi. <laughs> Tu się tutaj gdzieś zarolował, o, też jest.
Gdzie to jest? Ja może szukam, bo...
<laughs> Musisz szukać.
Taka obwieszona jak ja.
Dobra.
<laughs> Też go mamy ze sobą. W podróży musi być obowiązkowo, także no, nie ma innej opcji. No, w międzyczasie zrobiła się już 3:00 w nocy, także powoli trzeba się lekko przespać do 6 i o 6 będziemy lecieć do domku.
Tak.
Ale to już dalej pewnie nie nagram, bo widzę, że mi się bateria kończy, a mi się kabel zepsuł. Także nie naładuję telefonu. <laughs>
Ale takie życie.
No nic nie poradzimy, także moi drodzy, my idziemy spać.
Dobranoc, miłego dnia.
A jak tobie się śpi na tym materacu, bo tylko ja powiedziałem. Bolą cię plecy na nim?
Ja nie czuję nic od ból, zero ból.
No właśnie, naprawdę jest fajny, także no, godne polecenia, szczególnie na takie warunki samochodowe czy do domu idealny, bo naprawdę fajnie się na to czuć.
Tak.
Także jak kogoś interesuje, to macie link w opisie do promocji, gdzie można zebrać sporo, sporo gratis materacy dzisiaj.
Tak jest. Dobra, teraz ja chcę śpi. Przepraszam, ale jestem śmierdzony.
Tak jest. No, link do poduszek też macie, link do odpromienników też macie, z naszymi kodami macie zniżki do tego, a my idziemy spać, także życzymy wam miłego dzionka właściwie, bo to już 3:00 w nocy.
I dalej on gada. <laughs>
<laughs> Także trzymajcie się, hej!
Pa.